Mówię wprost.
Cześć, Aniu.
No cześć, cześć Magda.
Wiesz co, mam takie trudne zagadnienie, myślę, na dzisiaj do obgadania, bo <clears throat> wiesz co, wielu menedżerów projektu, będąc w takiej relacji, no wiesz, że współpracują z innymi, ale nie są ani zwierzchnikami, ani osobami podległymi, mają pewnie czasami trochę problemu z tym, żeby w ogóle egzekwować zadania, które powierzają. I <clears throat> tak naprawdę to w momencie, kiedy coś się dzieje źle, a nie mamy tej relacji takiej hierarchicznej, powiedz mi, jak byś to, nie wiem, wyraziła, to nie wiem, czy nazwać to reprymendą, ale powiedzmy, że jeżeli miałobyśmy się odnieść do takiego tematu reprymenda, a wywieranie wpływu, to jak byś to zdefiniowała, nie wiem, określiła? Jak tutaj się poruszać?
Przede wszystkim dla mnie, czy w ogóle dla nas szkoląc, wiesz, tutaj w Interactifs, reprymenda i wywieranie wpływu to nie jest to samo. I teraz wiesz, to w sumie nie ma znaczenia, czy chodzi nam tutaj o zależności hierarchiczne, czy niehierarchiczne, tak jak w przypadku project managera. Po prostu sytuacja, w której chcemy komuś zwrócić na coś uwagę. I rzeczywiście najczęściej to jest tak, no już w przypadku hierarchicznej jakiejś zależności to pewnie częstsze i pewnie większa pokusa, żeby to zrobić właśnie przez taką krytykę, tak zwany feedback. Oczywiście tutaj pewnie zaraz mogłyby się podnieść głosy, że feedback to nie musi być krytyka i tak dalej, ale ja bym chciała zwrócić uwagę na coś takiego. Słowo feedback zawiera w sobie ten komponent back, cofania się.
Mhm.
I tym jest krytyka, czy też reprymenda. Jeżeli, wiesz, ktoś przeskrobał coś, no, nawywijał i masz ochotę natrzeć mu uszu, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zaczynając z nim taką rozmowę, no nawiążesz do tego, co się wydarzyło, czyli to jest trochę tak, jakbyś rozmawiała, wiesz, z jakimś smarkaczem, któremu właśnie za chwilę natrzesz uszy, czyli można powiedzieć, że sprowadzasz rangę tego człowieka, redukujesz go, no jednymi słowy, redukujesz go do kogoś, kto jest od ciebie niżej.
Mhm.
I teraz no, co on ma zrobić? No, wiesz, jeśli Wasza zależność między wami jest jakaś taka silna bardzo, bo na przykład od ciebie zależy, nie wiem, jego wynagrodzenie, jego praca i tak dalej. To być może nie będzie miał w sobie odwagi, żeby, nie wiem, jakoś odpyskować czy zareagować jakoś mocniej. Być może stuli po sobie uszy, ale wiesz, wewnętrznie będzie mieć sprzeciw na to, co mówisz, bo to jest krytyka, to jest ocena. To jest taki naturalny odruch większości nas, pomijając osoby oświecone, prawda, i buddów chodzących tutaj po ulicach. Większość z nas na krytykę reaguje no gdzieś tam jakimś, nie wiem, gniewem, irytacją, poczuciem wyrządzenia nam krzywdy, tak, urazą, albo że jesteśmy niesprawiedliwie potraktowani i w odruchu oczywiście próbujemy się wybronić z tego, czy to się tłumaczyć, wskazywać na jakieś okoliczności, które się wydarzyły, które sprawiły, że zrobiliśmy coś tak, a nie inaczej, może niezgodnie z czyimiś oczekiwaniami.
Urazą. <clears throat> Tak. Mhm.
Ale będziemy szukali sposobu na to, żeby w cudzysłowie odzyskać tą godność. Chociaż ja nie wiem, dlaczego ja mówię, że w cudzysłowie. No po prostu odzyskać godność. I to finalnie będzie oznaczało taki rodzaj, ja bym powiedziała właśnie relacji, no nie wiem, rodzic-dziecko albo nauczyciel-uczeń. W sytuacji, kiedy wspólnie pracujemy nad jakimś wynikiem, przykładowo project manager i jego zespół, członkowie zespołu,
Mhm.
najlepiej to wychodzi, jeżeli utrzymamy rangę na równym poziomie partnerstwa. Dlatego, że wiesz, kiedy ludzie czują, że to jest partnerskie, to wtedy mają w sobie zdecydowanie więcej elastyczności, otwartości na to, żeby coś zrobić inaczej, żeby skorzystać z twojej, nie wiem, sugestii czy rady. Natomiast jeżeli to jest krytyka, to wiesz, oni się na to blokują, zamykają po prostu uszy i się usztywniają. I bardzo często ludziom się wydaje, że to mnie się też tak wydawało wcześniej, że krytyka wywołuje zmianę. No, ona nie.
Jakąś mobilizację, nie? Że to ktoś weźmie się i zrobi to.
Tak, no, tak, teraz to zrobi.
Mhm.
No, może i zrobi, ale gdzieś tam wewnątrz ta zadra będzie. Nie?
Mhm.
I zamiast tego można zrobić coś innego, czyli zamiast feedback zrobić feedforward. Czyli to akurat nie jest moje określenie, ono funkcjonuje.
Mhm.
Natomiast ja bym chciała do czego innego tutaj nawiązać. Podpierając się wykładnią, która jest w teorii zarządzania zespołem obecna. Mianowicie wywarcie wpływu jako takie odbywa się tylko w przyszłości. No dobra, chyba że wiesz, no masz maszynę czasu, prawda, przemieszczasz się w czasie i wtedy może rzeczywiście możesz wpłynąć na to, co się już wydarzyło, ale nie możesz tego realnie zrobić.
Mhm.
Realnie nie wpłyniesz na to, co się wydarzyło. Możesz tylko wpłynąć na to, co się dopiero ma wydarzyć. To możesz zmienić, na to masz wpływ. Nie na to, co się wydarzyło. Rozdział zamknięty, klamka zapadła, koniec. Zdarzyło się, trudno, mleko się rozlało. Więc ja bym tutaj sugerowała postawienie grubej krechy, I zamiast rozbierania na czynniki pierwsze, co ten człowiek zrobił źle, po prostu mu powiedz, czego od niego chcesz. To jest wywieranie wpływu. Wywieranie wpływu to jest powiedzenie komuś, na czym ci zależy, co jest dla ciebie ważne. Czyli zamiast powiedzieć komuś, słuchaj, wiesz co, tak między Bogiem a prawdą, naprawdę Andrzej, no spieprzyłeś. No spieprzyłeś, no to jak to wygląda, no.
Mhm.
To się do niczego nie nadaje, no.
Mhm.
To się do niczego nie nadaje. No. Więc to jest feedback, to jest ocena tego, co się wydarzyło, więc podejrzewam, że tenże Andrzej może poczuć się głęboko dotknięty tym, że zwrócono mu na coś takiego uwagę i potraktowano go z góry. Zamiast tego można by zrobić takie feedforward, czyli powiedzieć o tym, czego chcemy. Przykładowo, słuchaj Andrzej, wiesz co, następnym razem bardzo mi zależy, że zanim cokolwiek podpiszesz, żebyś to naprawdę wnikliwie przeczytał i upewnił się, jakie będą konsekwencje tego, jeśli ten podpis tam złożysz. Nie? I to jest ta różnica.
No tak, ale tutaj mi się rodzi, wiesz, takie właśnie poza tym określeniem wywieranie wpływu, na ogół jakby w świadomości ludzi no, pojawia się coś takiego, że ktoś mnie będzie gdzieś kierował i że ja nawet nie poczuję, że on wywiera wpływ, nie?
No. Okej. No wiesz, tak, bo w zasadzie jak słyszymy określenie wywieranie wpływu, no to wiesz, nie kojarzy ci się to z różowymi kucykami, prawda? Wywieranie wpływu no oczywiście kojarzy się z czymś makiawelicznym, mrocznym, tajemniczym i tak dalej, z manipulacją, nie?
No przede wszystkim. Mhm.
Tak. Natomiast wiesz, no, gdybyś nie wywierała wpływu i gdybym ja nie wywierała wpływu, to dzisiaj byśmy tutaj nie rozmawiały, bo gwarantuję ci, że nikt by nas we wczesnym dzieciństwie ani nie nakarmił, ani by nam pieluchy nie zmienił. Nie? Wywierałyśmy wpływ od pierwszych minut naszego życia krzykiem, płaczem, niezadowoleniem, więc wywieranie wpływu jest czymś bardzo organicznym. To jest w moim przekonaniu cecha organizmu żywego. To jest sposób, w jaki ja oddziałuję na swoje środowisko, żeby zrealizować swoje potrzeby. No wiesz, taki pantofelek jednokomórkowy wywiera wpływ, prawda? No oczywiście jego potrzeby są zapewne może mniej skomplikowane, chociaż nie wiem za bardzo nic o życiu wewnętrznym pantofelka, ale no powiedzmy ma takie dwie podstawowe potrzeby, czyli przynajmniej rozmnożyć się i najeść. Nie? No załóżmy, że u nas tych potrzeb jest nieco więcej. I wywieranie...
Jakbyśmy je uprościli, to pewnie nie.
<laughs> No pewnie tak. No tak. Niemniej to się sprowadza do tego, że wywieranie wpływu to jest rzeczywiście przekazanie mojemu środowisku, mojemu otoczeniu, czego ja potrzebuję. To jest tak, co jest dla mnie ważne.
Informacji zwyczajnie. Mhm.
No bo skąd oni mają to wiedzieć? No daj Bóg, są jasnowidzami, ale jest duże prawdopodobieństwo, że nie są i mogą się domyślać. Co więcej, mogą się domyślać w sposób niezgodny w ogóle z tym, czym naprawdę jest twoja potrzeba, więc trzeba to wyartykułować. I to jest obojętnie, czy jesteś szefem projektu, czy jesteś po prostu szefem.
Zwierzchnikiem nawet, nie?
Tak, czy nawet w ogóle nie jesteś niczyim szefem, to za każdym razem, kiedy mówisz komuś, że co jest dla ciebie ważne, czego potrzebujesz od tej osoby, to już wywierasz wpływ.
<clears throat> Mhm. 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 Znaczy, teoretycznie ten feedback jest takim no, modnym, potrzebnym pojęciem, bo teoretycznie ma służyć temu, że my się czegoś nauczymy z tego, nie? Że nauczymy się, co tam było B. Tylko właśnie pytanie, czy to komuś w czymś pomaga rzeczywiście. I jakie widzisz błędy?
No,
Bo pewnie też w swojej historii miałaś mnóstwo takich, nie wiem, no, case'ów nawet podczas zajęć praktycznych, że menedżerowie opowiadali ci o jakichś takich sytuacjach, w których po prostu to poszło źle, tak? Że udzielili tej reprymendy i poszło źle. Powiedz, przypominasz sobie jakieś takie case, że to rzeczywiście się odbiło na nich źle, bo jakby z ich punktu widzenia, żeby oni musieli, znaczy żeby ktoś w ogóle chciał się teraz nauczyć inaczej udzielać reprymendy, to teoretycznie no, on nie musi się przejmować tym, co inni tam sobie myślą o tym, nie?
okej. Tak, tak. Tak, znaczy, wiesz, to co ja słyszę najczęściej i podejrzewam, że inne trenerki u nas, czy trenerzy to samo. To jest taki stały element, kiedy ludzie mówią, kiedy ludzie dobierają swoje przypadki do omówienia podczas szkolenia z nimi.
Mhm.
To się często pojawia, słuchaj, po raz enty muszę powiedzieć pracownikowi albo komuś swojemu zespołu, czego ja od niego chcę, bo cały czas robi źle, rozumiesz, cały czas robi źle, albo nie dowozi, mimo już tylu rozmów, nie dowozi tych wyników. Kiedyś dowoził, 2 lata temu, teraz nie dowozi i bez względu na to, ile razy z nim rozmawiam, to jest wiecznie to samo, no zero poprawy. Frustracja po stronie, wiesz, takiego kogoś, kto musi to załatwić i robi to po raz enty, jest naprawdę duża. Aż dojdzie być może nawet do takiego momentu, w którym ten człowiek uzna, że przypadek jest beznadziejny, trzeba się pożegnać.
Mhm.
Już nie mówiąc o tym, że wiesz, no to ile razy możesz mówić to samo ze świadomością, że to może nie przynieść skutku. No to takie poczucie strat czasu, podejrzewam, będzie bardzo dojmujące. Więc pytasz mnie, jak reprymendy udzielać. Po pierwsze, nie udzielać reprymendy.
Mhm.
No nie udzielać reprymendy. Daj temu człowiekowi spokój. Przestań już mu tam dzielić włosa na czworo, schrzanił coś, zrobił źle, no okej, ale daj mu drugą szansę. Dlaczego więc to mówienie o tym, co ma być, jest lepsze? Dlatego, że kiedy mówisz, co się ma wydarzyć, mówisz o przyszłości, to przyszłość jest zawsze wolna od oceny.
Mhm.
Przyszłość daje szansę.
Mhm.
Daje nadzieję na to, że ktoś zrobi coś inaczej. Nie trzeba go opierdzielać z góry na dół. Poza tym, kto z nas jest, wiesz, nauczycielem czy rodzicem, wiesz, ludzi, z którymi się pracuje? No nie jesteśmy. Abstrahując od tego, że nawet gdyby to były nasze dzieci, tym bardziej tak nie róbmy. Nie? Każdy to pamięta z dzieciństwa, jak mu tam rodzice nawijali makaron na uszy. Nie? No co to zmieniło? No poza tym, że są jakieś nieprzyjemne wspomnienia, prawda? No, motywuje Bardziej nagroda cię zmotywuje do większego wysiłku niż no powiedzmy to, że ktoś ci będzie opowiadał w szczegółach, ci rozbierał na czynniki pierwsze błąd, który popełniłaś. Na ile tam nie ma motywacji, zauważ.
Mhm.
Nie ma w tym motywacji.
No nie ma, zwłaszcza, że nawet byłoby to takie chyba dziwne, że ktoś tyle energii poświęcił na analizowanie, co poszło nie tak.
Dlaczego? Dokładnie. To jest rozmowa regresywna. My cały czas mówimy o przyszłości.
Mhm. Mhm.
Nic się nie zadzieje już w przeszłości. Nic. Chociażby skały, przepraszam za określenie, ale w przeszłości nic się już nie stanie, tam nie zmienisz jej. Natomiast masz absolutnie olbrzymie szanse na to, że zmienisz przyszłość, że wpłyniesz na nią. Po tym, jak właśnie powiesz temu człowiekowi, jak chcesz, żeby rzeczy wyglądały, czyli zamiast komuś powiedzieć, słuchaj Beata, no znowu się spóźniłaś, no po prostu to jest nie do wytrzymania. No ile razy ja muszę się z tobą umawiać, że będziesz punktualna, a to i tak nie przynosi nigdy żadnego skutku, no. No ty się wreszcie przestań spóźniać. Zamiast tego, czyli o przyszłości, tak? Beata, naprawdę chcę, żebyś była punktualna i bardzo mi zależy na tym, żebyśmy już takiej rozmowy w przyszłości nie musiały podejmować. Żeby ta rozmowa to zakończyła, więc ty mi powiedz, jaki masz na to pomysł? Nie? I tym jest wywieranie wpływu. To jest rozmowa o tym, co ma być, a nie o tym, co było.
A co jeżeli zdarzają się takie sytuacje, na przykład, że projekt, wiadomo, no, składa się z kilku elementów, ludzie zaangażowani w realizację tego <clears throat> muszą coś zrobić na czas, żeby całość poszła do przodu i załóżmy ta jedna osoba nawala, ty mówisz, ona znowu nawala, ty mówisz i znowu nawala. Jak to jest, że wiesz, że czasami ktoś się do czegoś zobowiąże nawet i tego nie dowozi i co wtedy? Czy to jest nadal receptą jest rozmowa, czy już niekoniecznie?
Wiesz, myślę, że każdy przypadek jest, wiesz, inny, tak, i absolutnie nie poczuwam się do posiadania autorytetu, gdzie wiesz, mogę szafować takie wyroki teraz, co ktoś powinien w takiej sytuacji zrobić.
Inny, nie? Mhm. Mhm.
Natomiast, jeżeli czujemy, że zbliżamy się do granicy, za którą już jest tylko i wyłącznie pożegnanie się z tą osobą i pozbycie się jej z projektu, to jest po prostu, być może bym to tak powiedziała, gdzieś tą perspektywę w tej rozmowie włożyła. I teraz jak to zrobić? No to przede wszystkim to, czego zachęcam, to jest to, żeby do ważnych rozmów się przygotowywać. Nie iść na rympał.
Mhm.
Bo to jest trochę jak z inwestycjami. No, jeżeli chcesz, żeby efekt był dobry, no to trzeba w to zainwestować, trzeba się przygotować do tej inwestycji, prawda? I tu podobnie.
Tak.
Zainwestuj w tą rozmowę, nie wiem, usiądź sobie, nie wiem, nawet te 5 czy 3 minuty przed tą rozmową i naprawdę się zastanów, czego ty w ogóle w tej rozmowie chcesz od tego człowieka.
Mhm.
Potem się zastanów, dobra, a co mnie motywuje, żeby tego właśnie chcieć od tego człowieka? Co mnie do tego motywuje, tak?
Mhm.
No, czyli jaka jest stawka tej rozmowy? I zacznij właśnie od tej stawki. Tak? No to jest w ogóle bardziej rozbudowane narzędzie, my je nazywamy wprowadzeniem w temat i to jest to, czego uczymy na naszych szkoleniach. No ale w takim uproszczonym kształcie mogłoby to brzmieć przykładowo tak. Beata, chcę wrócić do serii naszych poprzednich rozmów o twojej punktualności, czy tam twojej pracy. Mam takie głębokie poczucie, że ta rozmowa wytycza pewną granicę, jeśli chodzi o twoją przyszłość w tym projekcie i dlatego też bardzo mi zależy na tym, żebyś potraktowała ją tak samo jak ja, poważnie. Mianowicie, mimo moich prób nie widzę zmiany w twoim sposobie funkcjonowania w zespole i chcę dać ci jeszcze jedną szansę, ale też od razu ci też powiedzieć, że no nie będę mogła dać ich już więcej.
Mhm.
Dlatego powiedz mi, co zrobisz, żebym tym razem rzeczywiście zobaczyła już twoją punktualność.
No tak, myślę, że jeżeli ktoś usłyszy ten ton, będzie wiedział, na czym stoi. I będzie to już potem zależało od jego świadomej decyzji, czy robi tak, czy inaczej.
Tak, tak. Tak, to ta osoba podejmie decyzję, wiesz.
Mhm. Mhm.
Oczywiście, wiesz, to może ja nie zabrzmiałam jak różowa, sympatyczna, pluszowa owieczka, bo było w tym pewnie, no, trochę pewnie zawiało mrozem, ale no, prawda jest taka, że każdy z nas na tym etapie pewnie takie emocje gdzieś miał, więc powiedzenie o tym nie jest brutalnością, to jest tylko siła. Ja tylko pokazałam tej osobie, że właśnie tu jest granica, że ja muszę postawić tą granicę, jeżeli A, mam dowieść projekt, B, mam nie zwariować. Można to też powiedzieć inaczej.
Mhm.
Druga wersja tego. Beata, chcę w tej rozmowie nawiązać do naszych poprzednich rozmów na temat twojej pracy. Stawką w tej rozmowie jest powodzenie projektu, za który odpowiadam. I dlatego chcę, żeby ta rozmowa była ostatnią z serii, które mają wywołać zmiany po twojej stronie, tak żebyś była już punktualna, bo dla mnie już temat nie jest negocjowalny. Dlatego chciałabym, żebyś podczas tej rozmowy mi powiedziała, jaki masz na to plan. Nie? Masz drugi sposób otwarcia rozmowy. No, to, co tutaj w moim przekonaniu i przekonaniu tej metodologii w ogóle, którą stosujemy, jest takie szczególnie cenne, to jest to, że my od razu na samym początku rozmowy mówimy, czego chcemy. Do brzegu, nie? Nie owijamy tego w bawełnę. Mówimy, jak jest, ale też nie rzucamy się, wiesz, komuś do szyi, żeby przegryźć od razu, wiesz, tętnicę. Nie?
Mhm.
No chyba rzeczywiście to taka puenta, że <clears throat> żeby nie mówić tak naprawdę o tej przeszłości, bo to nic nie da.
No tak. No.
Jest najcenniejsza. Dobrze, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki bardzo.